Witam Was w odcinku takim innym, nie z po prostu z SP Football Live, tylko z typowania Ligi Mistrzów, ponieważ są rozgrywki reprezentacyjne, to zatypujemy sobie Ligę Mistrzów, jest przerwa od jakby meczów, no są towarzyskie grane, nie? To teraz zatypujemy sobie Ligę Mistrzów. Nagrywam to, znaczy typowanie Ligi Mistrzów nagrywam w sobotę 6 września. Ligę Europy, Ligę Konferencji postaram się jutro nagrać. A kiedy wyjdzie odcinek, to nie wiem, może w przyszłym tygodniu dopiero. Może bez dyskusji przechodzimy do typowania Ligi Mistrzów. Taką fajna stronka jest, dam wam link do niej. Tu można każdy mecz zatypować i mamy tu całą tabelę, 36 zespołów. Zwłaszcza od 9 do 24 będą grać w playoffach Ligi Mistrzów. Takie małe zasady. A 1 do 8 już w 1/8. W playoffach w takim sensie. W playoffach chodzi mi o 1/16. A 25 do 36 co robią? Odpadają. No to zaczynamy. Pierwszy mecz. Athletic Bilbao kontra Arsenal. Typuję, że będzie 0-1 dla Arsenalu. Arsenal wygra. PSV powinno wygrać na luzie 3-1 z Unią Saint-Gilloise. Tak się to czyta, nie wiem. Mój francuski jest średni. Kiedyś czytałam nazwę miejscowości. Teraz patrz, widzicie, jaki mój francuski średni. <laughs> Real Madryt z Marsylią. Myślę, że... Nie, mi tu PSV śmierdzi, że trzema wygrają. Real Madryt wygra z Marsylią. Takie no 3-1 niech będzie. Juventus, Borussia Dortmund. Myślę, że 1-1 będzie. Benfica Qarabach. 3-0 dla Benfiki tutaj. Jazda z Karabachem. Tottenham Villarreal. Ciekawe, kto tu może być. Kto by tu mógł wygrać mecz? Właśnie nie wiem. Myślę, że Tottenham nieznacznie 2-1. Nieznacznie Tottenham. Ciekawy pojedynek Slavia Praga Bodo Glimt. Tu dam, że Olympiakos wygra z Pafosem 1-0. Slavia Praga. No właśnie nie wiem. Dobra, przechodzimy dalej. Bayern Monachium Chelsea. Zwycięzca Ligi Konferencji kontra zwycięzca Ligi Mistrzów z 2022, 2020 roku, sorry. Myślę, że Bayern 2-0. Dobra, 2-1, niech ma ta Chelsea tą bramkę, dobra.
Widzę dużo wyników jednobramkowych. Benfica Qarabag tak wysoko dał. Ajax Inter. No i Inter wygra. Może być ciekawy mecz. 2-3 damy. Znowu jedną bramką. Tu Liverpool Atletico. No tutaj już Liverpool ma szansę wygrać z nimi nawet 3-1. Liverpool ma dobrą kadrę. Lepszą nad Atletico Madrid, de Madrid. Przechodzimy do kolejnego meczu. PSG kontra Atalanta. Myślę, że Atalanta jedzie 4-1. Znaczy co? Że PSG rozjedzie Atalantę. No, Leverkusen. Leverkusen nie ma formy. Kopenhagen ma. Ja bym tu dał remis, to bym był jakąś szansa na remis, ale to nie będzie remis. To będzie porażka 0-1. Leverkusen. Klub Brugge Monaco. Tu może być remis. Nawet ciekawy mecz może być 2-2. Newcastle FC Barcelona. Tu Barcelonka wygra 2-0. Manchester City Napoli. Napoli, czekaj. Jako mistrzowie mają szansę z tym. I tu będzie bramkowy remis. Eintracht Frankfurt Galatasaray. Nie wiem, co mnie kusi, żeby 3-0 dać. No nie. Tu będzie pogrom. Dobra. Przepiszę wyniki i wracamy po przerwie. Dobra, wracamy z nagrywaniem dalej odcinka. Już wpisałem wyniki. Tutaj tych meczów. Sporting Kairat Almaty. Almaty. Kairat Almaty. Tutaj będzie, myślę, że 4-0 będzie dla Sportingu. No. Slavia Praga, Bodo Glimt. Ja tu typuję remis, bo po 1-1, nie? I tutaj calculate. Sporting jest liderem. Tak się prezentuje tabela po pierwszej kolejce, Sporting liderem. O, o, o! O, będzie w zupę. Może strzelą tą jedną bramkę Realowi. Nie, nic nie strzelą Realowi. Dobra, Atalanta Klub Brugge. 2-1. A też nie ma szans strzelić. 0. 5. Chelsea Benfica. Jakby mogli zremisować z Benficą, dobra. 2-0 dla Interu. Galatasaray Liverpool. Jedną strzelą, ale za 4.
Atletico Eintracht Frankfurt. Myślę, że będzie nawet 3-3, bo... Właśnie nie, gdzie 3-3? 1-1 będzie. 3-3 będzie za dużo. Dobra, Marsylia, Ajax Amsterdam. Nie no, Marsylia zremisuje. Glimt przegra 2-1. 3-1, sorry. 3-1. Qarabag Kopenhaga. Qarabag w tym meczu może szukać punktów. Ale czy znajdą? Myślę, że mają szansę znaleźć punkty jakieś. Może zakończy się remisem po 0. No. Tu Newcastle wygra 0-2. Nie ma dyskusji. Borussia Dortmund Athletic. Znaczy 10, dobra. Znaczy nie wiem. Kolejny remis Borussii mi się wydaje, nie wiem. Barcelona PSG. No, ciekawy mecz w drugiej kolejce. PSG osłabiony. Remis będzie. Hicior 3-3 się zakończy. Monaco. Ma szansę zremisować ze City. Co to robi? Tutaj Arsenal wygrywa 3-1. Chyba Juventus 1-2. 3-2. Po tych dwóch kolejkach Real Madrid z liderem, Bayern Monachium, Liverpool. Atletico poza tym. No, tak. Trzecia kolejka. W niej Barcelona Olympiakos powinna wygrać 3-1 będzie. Też ciekawy mecz na dole. A tu obydwa te rywale muszą sobie punktów chyba szukać z nimi. No to remis, no co innego. I po jeden będzie. No będzie Inter wygra 1-3. Borussia powinna wygrać z Kopenhagą. 1 4 3 3. No 2-4, bo nie było takiego wyniku. 2-5. O, nie, jednak 2-5 dla mnie. PSG wygra 1-2.
Villarreal, Manchester City. Jest szansa na remis. Villarreal. Ale niestety nie zremisują. Arsenal Atletico. Arsenal wygra 2-1. Newcastle Benfica. Nie wiem. Kompletnie nie wiem. Powiem. Tutaj wygrał Neapol 1-2. Galatasaray ma szansę wygrać i wygrywa. Athletic Bilbao 3-0. Bayern Monachium Klub Brugge też może być 4-1. Dobra, Chelsea Ajax 2-1. 3-0 tutaj Sporting Marsylia. Marsylia, Monaco, Tottenham. A remisik 2-2 jednak. No jeszcze Newcastle Benfica. Też remis. Tak się prezentuje tabela. Czwarta kolejka. Slavia Praga Arsenal 0-3. Napoli. Remisik będzie po 2-2. No, Liverpool ma szansę z Realem. Po ciekawym meczu będzie 5-4. Nie, że faworyzuję Liverpool czy coś. Ale Liverpool jest dobry. Teraz lepszy od Realu trochę. Juventus Sporting. Juventus wygra. Czy że zremisuje. To 0. 2-1.
Bodo Glimt może zremisować. Co robi? Olympiakos to samo. Chelsea nie zostawia złudzeń Karabachowi. Choć mecz trudny, to 1-4 damy. Wygrali. Pafos. Pafos zostaje w dupę. 0-4. Z Interu 5-1. 1-1, sorry. Co? A Borussia coś w ogóle wygrała? No raz wygra. Chyba z Kopenhagą, dobra. Jeszcze Barcelonka wygra. Benfica po 0-0 z Leverkusen. Marsylia, Atalanta. Remisik też, dużo remisów, dobra. Ajax Galatasaray. Ajax nieznacznie wygra. Newcastle Athletic. To jest 2-2. I zaraz po czwartej kolejce Inter się wysunął na prowadzenie. Dlaczego tak powiedzieć, że nisko jest? U nas Angilosy na razie bez punktów. Kolejny mecz. Piąta kolejka. Jak z Benfica będzie remis. Właśnie nie, Benfica chyba. Nie. Dobra, remis będzie. No i tu Union San Gilosy ma szansę na remis. W końcu punkty pierwsze. Chelsea. Barcelona wygra. Borussia powinna z nimi wygrać. No, taki wynik będzie. Bodo Juventus 0-2 dla Juventusu. Slavia Praga Athletic. Nie, Athletic nie liczyła. 3. Napoli Qarabach. Tu może być 4-0. No. Pafos, Monaco 0-3. Kopenhaga, Kairat Almaty 2-0.
Arsenal, Bayern Monachium po remisie. Olympiakos Real 0-2. Atletico Inter remis. Liverpool PSV 2-0 powinno być. PSG Tottenham. Był już taki mecz w tym roku. PSG go wygra ponownie. Na pokarny wygrali Super Pucharze. Eintracht Frankfurt, Atalanta. Remis. Liverpool na razie wygrał. Nie stracił punktów. No wszyscy punkty już mają. Na taki ostatni Cairo. Szósta kolejka. Olympiakos wygra 2-0, Sporting 3-2. Inter Liverpool. Liverpool może zremisować, ale nie, 1-1 będzie. Barcelona wygra. Z nimi nawet 3-0 mają szansę. A Union przegra. Tam Żyła 2-0. No myślę, że 3 nawet będzie. Monaco Galatasaray 2-2 będzie. Villarreal Kopenhaga 1-0. Karabach Ajax 0-2. Real wygra nieznacznie 2-1. Dortmund Bodo Glimt 3-1. Athletic Bilbao PSG 1-3 dla PSG. Kusi mnie 4. Nie, 3 będzie. 3 będzie. Nie, będzie 2-4, bo PSG ma takiego silnego bramkarza. Szlawa, Xavier, no. Leverkusen, Newcastle. Newcastle wygra 2-1. Tak.
0-2 tu będzie Benfica Napoli. Remis jest szansa. Pafos 5-0 będzie. Ta Borussia za wysoko, dobra. Siódma kolejka. Zostają. Po remisie tutaj. No nie, trudny teren to 1-3 będzie. Dobra, za dużo dałem. Galatasaray Atletico. Powalczy z tym Atletico. 3-0. Chelsea Pafos. Pogrom na Stamford Bridge 5-0. Liverpool wygra z Marsylią. Tak jak Barcelona ze Slavią Praga. Atalanta Athletic. Dużo remisów. Dobra. Juventus Benfica. Nie, to jest szansa na 2-2. No, takie ciekawe. Lukas wygra. No i Barcelona jest liderem. No dlatego, że grała sobie ze Slavią Praga. Wygrała 4-0. Tak na chwali zobaczymy. Żadna kolejka rozstrzygająca. Chyba jeszcze zapewne awans tam dalej. Dwa słowa. Borussia przegra z Interem. Liverpool takim składem powinien rozwalić ten Qarabağ. Barcelona 3-1.
Nie wiem, tak typuję, że 6, 6, 0. No, Saint-Gilloise przegrywa. Dobra, kolejny mecz. Klub Brugge Marsylia 0-2 dla Marsylii. 2-1. Monaco Juventus. Remisie. 4-1 Atletico. Nie. Remis będzie. To też będzie remis, myślę. Newcastle PSG. PSG Newcastle, sorry. Pafos przegra ze Slavią Praga 0-1. Liverpool wygrał tabelę. Napoli jest na lepszej ósemce. A Chelsea nie. Nie, złe Chelsea ja nie typowałem. Znaczy tak wszystkie mecze Chelsea ja zatypowałem. Nie za Chelsea, dobra. Tutaj jeszcze za Chelsea jest. No, Benfica ledwo awansowała. Eintracht na przykład nie zagra.